Toprent Wypożyczalnia Samochodów Końskie mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich i oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy 722 012 002. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Druszcz. W ofercie przedsiębiorstwo posiada wiele samochodów różnych marek. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób, również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem 722 012 002.
Dziś mamy inaugurację nowego roku akademickiego 2023-2024. No i wstępujemy w ten nowy rok naprawdę z wieloma nowymi propozycjami.
Proszę mi powiedzieć, jak się pani czuje w roli prezesa?
A jest to moja pierwsza kadencja, więc tak ostrożnie podchodzę do tematu, ale uważam, że podołam obowiązkom.
Naszych studentów chcemy aktywizować, dlatego proponujemy im różne zajęcia dodatkowe. I tak aerobik zaproponujemy, balansowy miks, czyli w pogodę piękną będą kijki, spacery po lesie. W dni kiedy nie ma pogody, będziemy w balansie ćwiczyć. Proponujemy też, będziemy zbierać też sugestie od naszych słuchaczy, czego by od nas oczekiwali. Myślę, że będzie to joga, że będą to język obcy. Wznowimy też wieczorki taneczne w Leliwie, naprzemiennie z ogniskami, bo jak wiemy, co tydzień były organizowane ogniska, rozpalaliśmy płomień. W tej chwili będą co drugi tydzień ognisko. Między tym będą wieczorki taneczne w Leliwie przy muzyce naszej wokalistki Bożeny Zielińskiej. Także serdecznie wszystkich zapraszam potańczyć czy zjeść dobrą kolację przy dobrej muzyce. Będą też jeszcze chór, na który serdecznie zapraszamy, kto lubi śpiewać. No i oczywiście wybieramy się na spotkanie z panią Anną Dymną do Leliwy. No tyle, a więcej oczekujemy od naszych studentów.
Pod koniec października Pan Bóg powiedział do jednego z aniołów: słuchaj, zejdź no tam do Krakowa, zobacz, jak tam studenci. Wrócił za jakiś czas, no i co? No, na AGH to się bawią, na Politechnice już zaczynają się uczyć, a na uniwersytecie to bawią się i piją.
No, ciekawe, to może za miesiąc. Za miesiąc okazało się, że już na AGH zaczynają zakuwać, na Politechnice przestali już jeść i się bawić i tylko zakuwają, a na uniwersytecie się bawią i piją. No, ciekawe. Na tydzień przed sesją, jak to jest? Na Politechnice nie śpią, nie jedzą, zakuwają i płaczą. Na AGH zakuwają, nie śpią, nie jedzą, a na uniwersytecie zaczęli się modlić. O! I ci zdadzą egzaminy. Jak się okazuje, nawet w życiu uniwersyteckim dobra zabawa chyba nie powinna szkodzić. Proszę Państwa, w tym nowym roku akademickim życzę Państwu, żeby nauce, żeby wymianie doświadczeń towarzyszyła też dobra zabawa, a na pewno będzie błogosławieństwo Boże.
Mało trzeba nam i dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło rąk, muśnięcie warg. Wystarczy, żeby ktoś pokochał was, żeby szczęśliwym być i szczęście dać. Tak mało trzeba nam i dużo tak.